Jak rozumiesz znaczenie Boga i Dharmakai? Znaczenie Padmasambhawy i Jezusa i podobieństwa między nimi. I trzecie, czy można modlić się do Padmasambhawy i też do Jezusa? Czy to siebie wyklucza? Czy może nie?
Bogiem dla buddysty jest Dharmakaya, jeżeli przez Boga rozumiemy podstawę zaistnienia wszechświata, która jest inteligentna, samoświadoma, całkowicie wolna, doskonała, szczęśliwa i tak dalej. I która jest poza dobrem i złem, poza takimi dualizmami, jest całkowicie szczęśliwością i doskonałością. Jeżeli to jest Bóg, to Dharmakaya jest Bogiem. A jeśli Bogiem jest jakieś przejawienie dualne wśród innych przejawień, które jest ograniczone do własnej istności i wchodzi w relacje, w dualne związki z innymi istnościami i jako osoba, konkretna istność jest najdoskonalsza, najmądrzejsza i zawsze nieupadająca, zawsze doskonała, nie popełniająca błędów, nieuwarunkowana karmą, niezmienna. No do takiej dualnej, przejawionej istoty jako Boga, która zawsze jest najdoskonalsza i w hierarchii doskonałości we wszechświecie, w czasie na pierwszym miejscu, nie ma według buddyzmu. Buddysta w to nie wierzy. Buddysta wierzy w karmę i uważa, że jedyne, co jest niezmienne i doskonałe, to podstawa przejawień i z tej podstawy wyłaniają się wszystkie istoty w trzech czasach, 10 kierunkach i oczywiście na dany moment są jakieś istoty w całym wszechświecie i któraś jest najdoskonalsza, najbardziej rozwinięta duchowo. To co to w ogóle też znaczy? To kwestia zdefiniowania Boga. Jak go zdefiniujemy? Z punktu widzenia buddyzmu każda istota w tym momencie we wszechświecie podlega uwarunkowanej egzystencji. Jeśli się pojawiła, to zaniknie. Ponieważ tylko to, co jest podstawą wszystkich przejawień, a samo nie jest przejawione, jest wieczne i niezniszczalne. I to jest Bóg, Dharmakaya. A przejawienia Dharmakai zawsze w jakimś momencie są, przejawiają się i zanikają. Im bardziej przejawienie wie, czyim jest przejawieniem, co to znaczy, że jest przejawieniem, jaka jest jej rola względem innych przejawień, jaka jest jej pozycja względem swojej podstawy przejawień. Jeżeli rozumie, że najpierw jest ojciec, potem jest syn, jeżeli rozumiemy przez ojca Dharmakaję, jeżeli rozumiemy przez ojca wspólną podstawę zaistnienia, która jest duchem, jak mówi Jezus, a przez przejawienie Syna Bożego, no to oczywiście na dany moment zawsze jest jakiś Syn Boży, najbardziej miły Ojcu, najbardziej bliski Ojcu, najbardziej rozumiejący Ojca, najbardziej, czyli urzeczywistniony. I z tego punktu widzenia zawsze jest jakiś Bóg. Ale ten Bóg To jest przejawienie, które wraca do Ojca, do Dharmakai. I wszystkie przejawienia wracają do Dharmakai. I wszystkie przejawienia są przejawieniami Dharmakai. I w Ojcu tylko jest dany Syn Boży kimś doskonałym i Synem Bożym. Więc nie ma potrzeby wyróżniania żadnego Syna Bożego jako ostatecznego Syna Bożego, ponieważ kryterium wielkości Syna Bożego jest ze względu na jego wierność Ojcu, sobie samemu, jako temu, kim jest jako oświecona istota, na jego pomnażanie dobrych właściwości bycia Synem Bożym, na jego pomnażanie mądrości, wierności swojej podstawie. Z tego powodzenia mówi się na przykład o Padmasambhawie, że każda jego kolejna emanacja jest doskonalsza, znaczy jest bardziej doskonałym Synem Bożym, bardziej poprawił, uwzględnił uwarunkowania i błędy w wyniku niedouczenia jeszcze pewnych historii. Cały czas się doskonali, coraz bardziej sprawniej naucza istoty, wprowadza istoty w naturę umysłów, Dharmakaję. Z tego powodzenia według buddyzmu Padmasambhava jest największy z Vidyadarów, czyli z tych synów Bożych, czyli z tych istot przejawionych, które niosą mądrość podstawy, mądrość swojego początku i przekazują innym o wspólnym początku, bo ucieleśniają go najpełniej. Jest najdoskonalszym Vidyadarą, jest najdoskonalszym Synem Bożym. Ale czy Padmasambhava na przykład jakby spotkał Jezusa Chrystusa, czy byłby zazdrosny o Jezusa Chrystusa, czy Jezus Chrystus byłby zazdrosny o Padmasambhawę, czy to jest ta sama postać, dokładnie ta sama postać, ta sama karma, która się odradza w różnych czasach i kierunkach, bo nie ma żadnej wątpliwości, że emanacje Padmasambhavy nie są ograniczone do jednorazowej emanacji, zresztą sam tak przecież nie uważam. I obiecał, jak każdy bodhisattva, że będzie przejawiał się, dopóki samsara nie opróżnieje, czyli będzie się wyłaniał z Ojca jako coraz bardziej doskonalsze jego przejawienie dla dobra czujących istot, dopóki samsara nie opróżnieje, a samsara nie opróżnieje poniekąd nigdy, więc można powiedzieć, do końca będzie zawsze się Pan zadoskonalił, no to ostatecznie, jeśli spojrzeć na podobieństwo ich nauczania, na podobieństwo ich nauki, słowa wręcz, które używają, sugestie, które po sobie zostawiają, to można wręcz się pokusić o stwierdzenie, że Padmasambhava i Jezus Chrystus to jest ta sama karmiczna ciągłość, ta sama postać, albo ekwiwalent, albo są bardzo w silnej zmowie, nazwijmy to bodhisattwiczno-karmicznej, i mają pewien wspólny plan pracy dla tej samej prawdy, tutaj by nazywaną Dharmakają, którą dla praktykującego buddystę ucieleśnia jego guru i ojcem duchowym, ojcem wszystkich zwycięzców jest Buddha Gautama Shakyamuni. To jest ojciec wszystkich zwycięzców, którzy pokonali własną głupotę. To jest ojciec, bo on ich tego nauczył, on obrócił kołem Dharmy. Ale Buddha Gautama Shakyamuni w czystej wizji jest Amitabą, jako pewnego rodzaju indywidualny nurt karmicznej mądrości. To jest Amitabha. W tym sensie Nirmanakaya Buddy Gautamy Shakyamuniego całkowicie się wypaliła karma ignorancji, ale czysta wizja, czysta karma oświeconego Gautamy Shakyamuniego to jest Buddha Amitabha. I Buddha Amitabha to jest Buddha nieograniczonego światła. I Jezus nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby ucieleśniał Amitabhę, Buddha Amitabha. Mówi o sobie, ja jestem światło świata.
Mówi, jestem Amitabha wręcz. Mówi o sobie, że byłem zanim Abraham był i tak dalej. No Buddha Amitabha to jest już oświecona wersja umysłu Buddy Gautamy Siakyamuniego, czyli to już jest Dharmakaya. Nie ma tu żadnej sprzeczności. Oświecony Buddha Gautama Siakyamuni był zawsze, jest wieczny. Czyli tu można potraktować Jezusa Chrystusa jako Amitabhę. Że po prostu po 500 latach, kiedy Buddha Gautama Siakyamuni kręcił kołem Dharmy, odrodził się na zachodzie, w Palestynie, już oświeconej wersji, jako Amitabha przejawił się jako człowiek. A można to potraktować, że Buddha Amitabha jako Dharmakaya wyłonił z siebie Sambhogakaya, miłującego Chenrezika, który ucieleśnia jego współczucie jako jego mądrości, i to współczucie, to miłosierdzie przejawiło się jako Jezus Chrystus. I wtedy byłby to już synonim wręcz Padmasambhawy, ponieważ Padmasambhava to jest właśnie Amitabha, który wyłonił się jako Sambhogakaya, jako Chenrezig, i ten Chenrezig już jako nauczyciel w ludzkiej postaci to jest Padmasambhava. Czyli Guru Rinpoche jako Dharmakaya to jest Amitabha, jako Sambhogakaya to jest Chenrezig, a jako nauczyciel człowiek to jest Padmasambhava. Ale Jezus Chrystus może jest Padmasambhavą, a może jest Amitabhą. Czyli sam się przejawił, osobiście się przejawił, a nie, że wyłonił swoje współczucie, a sam był, można powiedzieć, w niebie jako Amitabha i jako Amitabha z góry patrzył na swoją aktywność współczującego, który się przejawił jako człowiek. I z tego powiedzenia można by powiedzieć, że Jezus Chrystus jest Amitabhą, a jego synem wręcz, można powiedzieć, czy też jego własnym ucieleśnieniem jego miłosierdzia, jego współczucia byłaby ucieleśniona wersja Chenrezika, którą w tym kontekście, wszystko na to wskazuje, mógłby reprezentować Jan Ewangelista. Jan Ewangelista, jego umiłowany uczeń, ponieważ on spoczywa na jego sercu, co symbolizuje, że jest synem jego serca, że jest synem jego umysłu, czyli osiągnął jego urzeczywistnienie. Jest takim odpowiednikiem, ktoś by powiedział Anandy, Buddy Gautamy Siakyamuniego, a ktoś inny by powiedział Mahakashyapy, czyli tego, który osiągnął wgląd w umysł Buddy Gautamy Siakyamuniego i zrozumiał jego metafory pozawerbalne nauczania, czyli zrozumiał, co za tym wszystkim stoi. Bo to Mahakashyapa dostał miskę żebraczą Buddy Gautamy Siakyamuniego na znak, że urzeczywistnił jego nauczanie, kiedy Buddha Gautama Siakyamuni pewnego pięknego popołudnia, kiedy zgromadziły się mnisi i mniszki i obok gdzieś tam jakiś kwiat, powiedzmy róża sobie kwitła. I Buddha Gautama Siakyamuni, kiedy czekali na jego nauczanie, na kolejną mowę Dharmy, wziął ten kwiat i pokazał wszystkim.
Pokazał wszystkim ten kwiat. Wtedy tylko Mahakashyapa w sposób znaczący się uśmiechnął. Buddha Gautama to zobaczył i potwierdził jego urzeczywistnienie, jego niedualnego umysłu, że jego umysł się przebił przez ignorancję niewiedzy i zrozumiał tą niedualność umysłu własnego, tego kwiatu i umysłu Buddy i wyszedł poza tą trójcę podmiot, przedmiot, relacja. Dostał pieczęć umysłu Buddy Gautamy Śakjamuniego symbolicznie w formie przekazania mu miski żebraczej osobistej Gautamy. Tak jest Mahakashyapa, pierwszy patriarcha buddyzmu Zen. To jest bezpośrednie urzeczywistnienie. I Jan jest kimś takim. Jan rozumie umysł. On nie musi mówić słowami Jezusa. On może swoimi słowami mówić o tym samym. On ma tą mądrość zrozumienia Jezusa, tą mądrość, tą yin, pustość, tą początkową czystość semantyczną, tą absolutną, niedualną śmierć, która jest początkiem życia, tą czystość umysłu Jezusową, z którego się wszystko wzięło, tą dharmakaję, tą podstawę ucieleśnia jego matka. Maria zawsze dziewica, która jest zawsze czysta, zawsze niepokalana, wolna od dzielenia na lubię, nie lubię, na odrzucam grzeszników, nie przyjmuję grzeszników. Jest to po prostu ucieleśnienie dharmakai, tak, ucieleśnienie ducha właśnie tego Ojca, który tylko jest podstawą, jest yin, w tym sensie zasadą żeńską, zasadą, której się wszystko wyłania, która jest źródłem życia, ale samo nie jest wyłonieniem, bo wyłonienie już jest męskie, jest synem, tak? Jest do mówienia ta matka, ten yin, ta mądrość, ucieleśnia tą pozawerbalną mądrość Jezusa, którą urzeczywistnia Mahakashyapa, widząc różę, i urzeczywistnia Jan w wyniku dobrej relacji karmicznej z Jezusem, a być może jako jego własny syn serca, współczujący Chenrezig wręcz, czyli trudno, żeby syn serca Amitabhy nie rozumiał swojego ojca nauczyciela. I Jezus mówi do matki swojej, że to jest twój syn. O Janie mówi. Czyli mówi, ty Dharmakajo przejawiłaś tego syna swojego, Jana. A do Jana mówi, ty w tym kontekście Sambhogakajo, czyli formą, która rozumiesz swoją nieoddzielność od mądrości, od podstawy, która jesteś iluzoryczną formą, rozumiesz swoją nierzeczywistość, swoją konwencjonalność, ty jesteś synem Dharmakai, swojej własnej mądrości, wskazując na matkę. Zatwierdza, można powiedzieć, jako syn Boży, że Jan jest takim samym synem Bożym jak on. Mało tego, mówi o tym, że ty nie umrzesz, o synie Maryi, Janie, a wszyscy inni tu umrą. Wszyscy inni zapomną swoją ciągłość karmiczną, ponieważ ich karmy są zakotwiczone w fałszywym centrum, w ego, a Jana karma jest zakotwiczona w mądrości, którą symbolizuje Maryja. Dlatego nie umrzesz, ponieważ ty już jesteś Dharmakają. Ty będziesz emanował tak jak ja, jak wszyscy Tulkowie, z żywota na żywot świadomie, będziesz zachowywał ciągłość tego, kim jesteś.
To jest też potwierdzone w piśmie. Czyli jest tutaj Jan kimś bardzo wyjątkowym. Funkcjonuje w historii jako Jan Teolog, Jan Dziewica. To była jego scholastycznej, średniowiecznej teologii etykietka, którą mu przypisywano ze względu na jego specyficzne relacje z Maryją, ze względu na jego czystość mistycznego przekazu i też poniekąd zachowywał czystość seksualną, mówiąc łapotologicznie, że był po prostu prawiczkiem, tak? Czyli nie wszedł w dualną wizję, nie rozszczepił na yin i yang siebie, tylko zachował tą pełnię. Tylko Jan Dziewica. I teraz Padmasambhava oznacza zrodzony z lotosu. Padma lotos, Sambhava przyjawiony. Czyli przyjawiony z lotosu, przyjawiony z dziewicy, przyjawiony z Maryi, przyjawiony z mądrości, przyjawiony z czystości, przyjawiony z braku lgnięcia. Padmasambhava, jeśli jest Janem Ewangelistą, to wtedy Jezusem Chrystusem może być jak najbardziej Garab Dorje, czyli jego pierwszy ludzki nauczyciel, który go właśnie wprowadził w naturę umysłu. To był pierwszy człowiek, który wprowadził go w Dharmakaję. Można powiedzieć, że dzięki Garabowi Dorje narodził się jako Padmasambhava. Garab Dorje go wprowadził. A Garab Dorje znowu narodził się tak jak Jezus Chrystus bez współudziału ojca. Matka jego miała wizję, że się taki chłopak urodzi i zaszła w ciążę bez ojca i Garab Dorje się dokładnie tak narodził jak Jezus Chrystus. Więc można sobie tak spojrzeć, że to był Jezus Chrystus i tutaj przekazał Janowi, swojemu uczniowi umiłowanemu jako Padmasambhawie, możliwość kontynuacji. A Jezus mówi, że jeszcze jest druga owczarnia, której nie znacie, a poznacie. I być może tą drugą owczarnię przygotowywał, wypełniając dla swojego nauczyciela, dla swojego mistrza Jan Dziewica jako Padmasambhava, żeby wytłumaczyć pogląd cały, kiedy karma dojrzeje uczniom Jezusa. Być może to sam Jezus przejawił się jako Padmasambhava, żeby dla własnej owczarni przygotowywać właściwy pogląd, kiedy już synowie Boży zejdą z gór Himalaj w żółtych szatach, jak to przepowiada Nostradamus, myśląc o lamach, i przyniosą czystą naukę Buddy, czystą naukę Jezusa, czyli dharmę, tak? W tym sensie dharmę Padmasambhavy, bo generalnie niekoniecznie się to wszystkim podoba szkołom buddyjskim <laughs> i tybetańskim lamom, bo mają skłonność zapominania, że cały w ogóle buddyzm się rozpoczął od Padmasambhavy i bez lamy Padmasambhavy by żadnego buddyzmu tybetańskiego nie było. Nikt poza Padmasambhavą by nie ujarzmił lokalnych demonów, nie podporządkował lokalnych energii i nie miałby takiej mocy i takiej bodhicitty zaprowadzenia dharmy w tej barbarzyńskim świecie ówczesnego Tybetu. Tak to się łatwo zapomina, jak się na gotowca przychodzi. Się myśli potem, że się samemu jest równie mądry i to był okej, pierwszy lama, ale my też jesteśmy lamy. Tylko też lamowie mają potem skłonność zapominania, że to nie jest ten poziom. To są różni synowie Boży, to są różne poziomy realizacji Dharmakai. Jest czymś innym, kiedy Dharmakaja sama z siebie się przejawia w formie karmy emanacyjnie, świadomie zaprojektowanej, a co innego jak jakaś karma ignorancji w wyniku ciężkiej pracy na jakiś tam wgląd w Dharmakaję i zaraz robi z oświeconego. To są zupełnie inne poziomy oświecenia. I Padmasambhava powiedział między innymi, że jeżeli jego pomniki będą stały na granicy tybetańsko-chińskiej, to do tego czasu nie grozi Tybetowi żadna inwazja ze strony Chin. Ale późniejsze szkoły Tybetu, Gelugpy i Shakya, i Kagyu, no oni tam wszyscy już zaczęli się mędrkować i być równie mądrzy i równie oświeceni, bo Dharmakaja zaczynała nabierać bardziej charakteru intelektualno-metafizyczno-scholastycznego czy religijnego, aniżeli żywej, inteligentnej, boskiej rzeczywistości, o której tutaj na początku mówiliśmy. I ci humaniści tak zwani stwierdzili, że jak to jakieś pomniki jakiegoś Padmasambhawy mogą w ogóle chronić Tybet przed inwazją Chin, tak? Więc usunęli je w swojej ignorancji, bo byli zazdrośni, bo nie rozumieją mocy Dharmakai, bo nie rozumieją, czym jest Dharmakaja, nie rozumieją, kim jest Padmasambhava. Myślą, że to jest taki sam koleś jak oni. Więc z tego powiedzenia Padmasambhava i Jezus są z pewnością w wielkiej komitywie i razem pracują. I nie ma żadnej wątpliwości, że czy modlisz się do Jezusa, czy do Padmasambhawy, modlisz się do tego samego przewodnika, który chce ciebie nauczyć osiągnąć jego poziom, żebyś odkryła jego własną doskonałość. On chce się z tobą podzielić swoim własnym urzeczywistnieniem waszego wspólnego początku. On chce, żebyś była tak szczęśliwa i tak mądra, tak bezpiecznie się czuła, jak on. I tu nie ma żadnej wątpliwości, że Jezus nie był zazdrosny o innych synów Bożych. Kiedy w Ewangelii Łukasza przychodzą do Jezusa istoty i mówią: słuchaj Jezusie, w Twoim imieniu tutaj nauczają inne jakieś istoty. Co my mamy o tym myśleć? Co to znaczy w Twoim imieniu? To znaczy ktoś mówi tutaj, że jest też Chrystusem. Nie tylko ja, Jezus, jestem Chrystusem, tylko na przykład ja, Nikolas, jestem też Chrystusem, załóżmy. Nikolas Chrystus tam jakiś naucza. Co to znaczy Chrystus? Chrystus to znaczy Mesjasz. To jest dokładnie to samo. To znaczy niosący dobrą nowinę. To nic innego nie oznacza Chrystus. To nie jest imię własne. To jest coś takiego jak dyrektor. To jest funkcja pewna i Chrystusów może być wielu. Ale czy te Chrystusy niosą dobrą tą samą nowinę i czy ona tego samego dotyczy, to jest kwestia chociażby kryterium Jezusa. Bo Jezus mówi, jeżeli ten Chrystus, ten, który tamtą dobrą nowinę naucza, nie jest przeciwko nam, nie jest w sprzeczności z nami, to jest okej, zostawcie go, jest w porządku. To jest kryterium. Tak jak do mojego lamy przyszli uczniowie zakochani w Rinpoche, że Rinpoche ucieleśnia Dharmakaję, jest najbardziej oświecony. Jak to może być jeszcze ktoś tak oświecony jak ty, Rinpoche? Jak to może być tak, czy to jest możliwe? Czy Czeczu Rinpoche jest oświecony? Zadają pytanie mojemu lamie, byłem tego świadkiem. Rinpoche prawie się wkurzył, ich pogonił. Czy ktoś naucza ojcu o tym, że jesteśmy wszyscy jednym z ojcem, też może być Chrystusem? Może być, ale są różne poziomy realizacji, różni są lamowie i to nie oznacza, że jak są inne Chrystusy, to wszystkie Chrystusy mają te same zdolności przekazania dobrej nowiny, co Jezus Chrystus. Ale nie ma dla mnie żadnej wątpliwości, że Nyingma, czyli stara szkoła, której szefem jest Padmasambhava, i Jezus Chrystus i jego uczniowie, jego naśladowcy To są docelowo dwie owczarnie tego samego nauczyciela. Czyli można powiedzieć, że uczniowie Jezusa Chrystusa, którzy chcą poznać prawdziwą naukę Jezusa, powinni iść do tej linii przekazu, która przekazuje nauki Padmasambhawy, bo mają wtedy pewność, że dostają czystą naukę, czystą darmę, czysty Duch Święty do nich przychodzi, obraca kołem darmy nie przez 3 lata w warunkach takich okopów palestyńsko-barbarzyńskich, jak musiał mistrz Jezus robić, kończąc to śmiercią, tylko obracał to w sprzyjających warunkach porównywalnie z większym zrozumieniem swoich uczniów i za przyzwoleniem i opieką króla Trisona Doucena, który był królem Tybetu, miał ochronę Padmasambhava, nie, że musiał tutaj, jak Jezus Chrystus przed Piłatem, siedzieć w więzieniu i na krzyżu kończyć. Czyli zupełnie władza tutaj w Tybecie była po stronie Padmasambhavy, a Jezus Chrystus, jego celem było zasiać dobrą nowinę o tym, że Mistrz Jehowa, że Bóg, Ojciec Abrahama, to jest natura naszego własnego umysłu. I Królestwo Boże się przybliża, które jest w nas, ale się przybliża. Jezus nie powiedział, że ja już was nauczyłem Królestwa Bożego, Królestwo Boże teraz jest w was i wy je rozumiecie i w nim jesteście. To Jan rozumiał. To już nie powinniśmy się modlić nieustannie o to, żebyś nam, Jezusie, kiedyś tam przyszedł i wytłumaczył, kim jesteś, o co nam chodzi, bo my mamy ciągle wierzyć w jakieś dogmaty. Na pewno nie w ten sposób. My powinniśmy praktykować Big Rigdzina, krótkiego Rigdzina, powinniśmy praktykować na Padmasambhava jako na Idama i wtedy powinniśmy mieć pewność, że jesteśmy uczniami Jezusa, że urzeczywistniamy poziom Jezusa, a Padmasambhava reprezentuje stan wszystkich mistrzów, czyli reprezentuje też stan Jezusa Chrystusa. Czyli kiedy osiągamy poziom Padmasambhavy, na pewno osiągamy poziom Jezusa Chrystusa. A czy Padmasambhava był wręcz tym Jezusem Chrystusem? Mówię, to nie ma znaczenia, słuchajcie, czy był Janem Ewangelistą, ponieważ Jan Ewangelista i Jezus Chrystus to jest Padmasambhava. Padmasambhava jest moim lama, wszyscy są Padmasambhavą. Ty jesteś Padmasambhavą i masz urzeczywistnić, że jesteś Padmasambhavą. To znaczy masz się narodzić ze wspólnego początku, z ducha, z Ojca. W sposób rozumiejący i te metody przekazał Padmasambhava, tak? I ta owczarnia daje metody. To nie wiem, czy ci na te wszystkie pytania odpowiedziałem w tym momencie. Odpowiedziałem ci, tak?
Tak.
To dobrze.